Dziś opowiem Wam o Thule Epos 3, najbardziej rewolucyjnym bagażniku rowerowym na rynku. Epos wyróżnia się uniwersalnością i prostotą. Stworzony z najwyższej jakości materiałów z myślą o bezproblemowym transporcie roweru. Można na nim przewozić każdy typ roweru, od górskich po elektryczne, szosowe, karbonowe oraz dziecięce. Dzięki opatentowanym rozwiązaniom jak obrotowa kolba i wzmocnione stalową taśmą pasy, łatwo i bezpiecznie przymocujesz rowery. Zwróćcie uwagę, że pas chwytający ramę nie ściska ramy, tylko ją oplata, co jest idealnym rozwiązaniem do ram karbonowych bez ryzyka jej uszkodzenia. Bagażnik dostępny jest w dwóch wersjach, na dwa lub trzy rowery. Jego nowoczesny wygląd oraz pozycyjne oświetlenie LED podkreślają najwyższą klasę produktu. Thule Epos zdecydowanie wyróżnia potrójna opcja montowania roweru na bagażniku. Jest to jedyny bagażnik, w którym mamy możliwość chwycenia roweru za ramę, siodełko lub tylne koło, co w szczególności docenią posiadacze rowerów elektrycznych na pełnej amortyzacji. Teraz o jego możliwościach. Jego ładowność do 60 kg sprawia, że nawet rowery elektryczne nie stanowią problemu. Warto pamiętać, że w przypadku ciężkich rowerów elektrycznych zaleca się zdjęcie baterii, aby odciążyć bagażnik. Rozstaw między rowerami wynoszący aż 25 cm zapewnia bezpieczeństwo przewożonych rowerów, uniemożliwiając ocieranie się rowerów podczas jazdy. Warto zaznaczyć, że nawet w przypadku wersji na 3 rowery odstęp między każdym rowerem również wynosi 25 cm. Żaden inny bagażnik na rynku nie oferuje takiego odstępu między rowerami. Epos może przewozić naprawdę duże rowery, nawet takie o rozstawie osi aż 135 cm. Klamry zatrzaskowe z wyjątkowo długimi paskami zapewniają stabilne mocowanie kół o różnych szerokościach. A dzięki opcjonalnym przedłużonym paskom można przymocować nawet koła o szerokości do 5 cali. Mimo swojej ładowności Epos jest kompaktowy i łatwy w przechowywaniu. Założenie bagażnika zajmuje kilka sekund, a specjalne uchwyty ułatwiają przenoszenie. Przechodząc do praktycznych funkcji, warto wspomnieć o możliwości odchylania bagażnika, co ułatwia dostęp do bagażnika auta, nawet gdy są na nim rowery. A samo mocowanie na hak nigdy nie było tak proste dzięki samostabilizującemu się mechanizmowi. Dodatkowo Thule oferuje wiele akcesoriów, takich jak uchwyt do naprawy roweru, pokrowiec, rampę wjazdową czy wysokiej jakości linkę z zamkiem renomowanej firmy Abus, które znacząco zwiększają bezpieczeństwo. Zarówno bagażnik, jak i wszystkie akcesoria znajdziesz na ehaki.pl.